Ochotniczej Straży Pożarnej w Garwolinie. Na wieczną wartę odeszło około stu strażaków, w tym pierwszy prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w naszej miejscowości doktor Józef Nowak. Niech spoczywają w pokoju. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.
Wspominamy dzisiaj imiennie tych, którzy odeszli od nas w ciągu ostatnich czterdziestu jeden lat. Stanisław Piesiewicz, prezes. Edward Biernacki, naczelnik. Kazimierz Dubiela, gospodarz. Józef Kruszelnicki, gospodarz. Tadeusz Piesiewicz, skarbnik. Niech spoczywają w pokoju. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.
Eugeniusz Szczypek, gospodarz. Stefan Borkowski, strażak. Jan Wirtek, strażak. Bolesław Janiec, strażak kierowca. Tadeusz Kotlarski, strażak. Janusz Maszkiewicz, członek orkiestry. Henryk Makulec, strażak. Jerzy Bartkiewicz, strażak. Jan Rękawek, strażak. Tadeusz Rękawek, strażak. Niech spoczywają w pokoju. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.
Stanisław Bylinka, Janusz Poszytek, Wiesław Walenda. Członkowie orkiestry to byli członkowie orkiestry Franciszek Makulec, Stanisław Bylinka, Janusz Poszytek, Wiesław Walenda, kapelmistrz. Niech spoczywają w pokoju. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.
Marek Kozicki, kapelmistrz. Zbigniew